Cześć, z tej strony Seba, witam Was w kolejnym odcinku Warsztatu Seby. Dzisiaj zajmiemy się odnowieniem starego UPSa, czyli zasilacza awaryjnego. Lecimy! Tak jak wspomniałem na początku, zajmiemy się dzisiaj odnowieniem starego zasilacza UPS. Dla osób, które jeszcze nie skojarzyły, UPS to jest generalnie zasilanie awaryjne w momencie, gdy Wam prąd wyłączą. I z takiego urządzenia na przykład korzysta komputer albo inne urządzenia telekomunikacyjne właśnie po to, żeby w momencie zaniku napięcia w sieci jeszcze przez jakiś czas pewne urządzenia, które są wpięte do tego rzeczonego UPSa, były podtrzymywane i działały. Generalnie sprawa wygląda w ten sposób, że dopóki UPS tak naprawdę nie spadł albo nie uszkodzi się elektronika, jedyna rzecz, jaka się wyrabia w tych urządzeniach, o ile tak to można powiedzieć, to są akumulatory, które średnio licząc 5-6 lat wytrzymują. I wystarczy wymienić taki akumulator i UPS będzie chodził prawie że jak nowy. Dzisiaj skupimy się właśnie na wymianie akumulatora w starym UPSie. Ten UPS ma blisko 20 lat. Akumulatora w środku starego już nie ma. Poszedł, że tak powiem, na przetwórstwo, bo nie można takich rzeczy wrzucać na śmieci. Są do tego odpowiednie punkty przyjmujące właśnie niebezpieczne odpady. I co? Pokażmy, co dzisiaj przyszło. Czyli po kolei. To jest nasz dzisiejszy zawodnik. Jak widzicie, jest strasznie zakurzony. On już tutaj, że tak powiem, trochę kurzu złapał. Jak widzicie, metalowych drzwiczek tutaj już nie ma, gdzieś tam się podziały, ale mniejsza o to. Ważne, że jest elektronika. Nie było ani razu rozkręcane. To co, pierwsza rzecz, no trzeba by to jakoś przeczyścić. Dobra. Załóżmy, że jest już wyczyszczony. Każdy UPS ma swoją wielkość baterii i teraz dobrze by było spisać sobie symbol. W tym przypadku to jest Smart UPS 620 firmy APC. Kupując nawet na naszym rodzimym serwisie aukcyjnym, najczęściej jest podane, do czego dana bateria pasuje. Tutaj przyszła. O.
Ja zamówiłem do tego UPSa baterię o nominale, jak widzicie tutaj, 12 V 9 Ah. To powinno wystarczyć do podtrzymania małej elektroniki. Po zdjęciu zaślepek otrzymujemy tego typu tutaj złącze. I to i tak naprawdę zostaje nam wsadzenie tutaj odpowiednich kolorów w odpowiednie patenta. Tak? Ja już to tak zrobię. Będzie. Ja w tej chwili, jako że nie mam drzwiczek, to tak tylko przyłożę. O. Na pewno przydadzą się wtedy trytyty. Tylko z odzysku, ale też załapała. Powinno wystarczyć. Tak. O, widzicie? Bateria się trzyma. Dobra. Teraz obetnijmy wąsy. To wstępnie UPS został naprawiony. Teraz jedyne co zostaje to podłączenie kabla. Zobaczcie, że najczęściej te UPSy mają tutaj wyjścia amerykańskie, nie polskie, nie europejskie. Ten jeszcze dodatkowo tu ma zabezpieczenie sieciowe, przeciwprzepięciowe. W każdym razie widzicie, tu są cztery wyjścia, z czego jedno jest na biało, to na biało jest tylko przeciwprzepięciowe, ale to, co tu będzie podłączone, nie jest zasilane w przypadku zaniku prądu, czyli na przykład przewidziany tu jest monitor. Tu się podłącza wtedy komputery albo inne urządzenia, tu na przykład monitor, bo jak monitor się wyłączy, nic się nie stanie, a jak się komputer wyłączy, to może być problem. Trzeba będzie doładować. Czyli pierwsza wtyczka, tak, do gniazdka. I teraz, żeby to przetransferować do komputera, to nie ma problemu. Jeżeli mamy urządzenia, które mają korzystać z UPS-a, a nie mają tego typu wtyczek, wtedy przechodzi nam druga paczka. Na naszym rodzimym aukcyjnym serwisie możemy dostać takie oto listwy, gdzie możemy podłączyć ją do UPS-a i tu normalnie wyprowadzamy sobie gniazdka europejskie i podłączamy co chcemy. Czas przetestować, czy to zadziała. Czyli wkładamy. O. Uruchamiamy. O, dawno nie był odpalany, więc musi się sprawdzić przed którym. O, o, o.
Wychodzi, jakby chodził w tej chwili na tym, na baterii. O, przełączył się w tej chwili na tryb zasilania sieciowego. Zobaczmy, czy jeżeli wyjmę wtyczkę z zasilania, przełączy się na tryb bateryjny. Tak, czyli bateria jest podłączona. Powinien zacząć pikać. Dobra. Włączamy z powrotem i wróciło na normalny, czyli ups wydaje się, że działa. Teraz podłączymy coś tutaj. Zrobimy test. O, widzicie? To są LEDy. One świecą. I teraz zobaczcie, żeby nie było. Jak wyjmę wtyczkę, przestają świecić. Tak. Wkładam wtyczkę, zaczynają świecić. Tak. I teraz zobaczmy test. Czy jak wyjmę zasilanie, tak? Czy jak wyjmę tą wtyczkę od zasilania, o, widzicie? Dalej działają. Tym razem z naszego akumulatorka. Już przełączmy. O, dobra. Można. Super. I tym oto akcentem mamy zreperowanego UPSa na tyle, że możemy go spokojnie użyć do kolejnych urządzeń. Ten został niejako zreaktywowany właśnie w celu użycia tutaj w szafie. I zaraz będziemy przymierzać, czy będzie do niej pasował. Teraz zobaczymy, czy nasz ups zapakuje się do szafy. Po pierwsze trzeba go wyłączyć. Tak, jak widzicie, tu jest niekończący się upgrade. Tak, tu nie wejdzie, trzeba go będzie bokiem dać. Żeby go dać bokiem. Kolejna sprawa, podłączymy sobie do naszego UPSa. Widzicie, byłaby większa bateria, na więcej by starczyło. Koniecznie nie do białego, czyli tu. I drugą. Tak, są też takie upsy dedykowane, które można tak samo jak tutaj widzicie wkręcić do raka, tylko że one też są odpowiednio droższe. A po co kupować, skoro jest coś sprawdzonego? Kwestia tylko wymiany baterii, prawda? Dobra. Teraz zrobimy takie małe przemeblowanko, a mianowicie wszystkie te nasze ustrojstwa stąd. Raz, dwa, trzy, cztery. Przełożymy sobie do naszego tutaj. O. Raz, dwa, W związku z faktem, że <laughs> w tym oto miejscu powinien być materiał docelowy, a z kamery na głównym się po prostu plik uszkodził, to teraz dogram sytuację bieżącą. Tak to w tej chwili wygląda. Jak widzicie, działa to wszystko. U góry znajduje się co prawda nowszy router, ponieważ w międzyczasie wymieniłem sobie na taki, który ma tutaj dwa wejścia gigabitowe, żeby do studia szedł jednak troszeczkę szybszy sygnał. No ale tutaj pomijając kwestię tego, jak widzicie, UPS się sprawdza. Zasila zarówno switcha, jak i dodatkowo trzy kamery. No i tak jak już wcześniej mówiłem, jest tutaj dodatkowo właśnie zabezpieczone, żeby niepowołane osoby nie miały do tego dostępu. Czyli nawet jeżeli by teraz ktoś dowciapny przyszedł, a wyłączę mu kamerę i wyjął wtyczkę, załóżmy, no to UPS podtrzyma. Tak jak wstępnie wyliczałem wszystkie waty, jakie są zużywane przez zasilacze do kamer, jak i przez samy switch, to przynajmniej 5-6 godzin wytrzyma bez dostępu do świeżego prądu z sieci. A teraz wracamy do poprzedniego materiału. Jak mieliście okazję sami zobaczyć, odnowienie starego UPSa jest jak najbardziej możliwe. Nie jest za bardzo drogie, ponieważ taka bateria, która tu została nabyta, kosztowała około 50 zł, co przy zakupie nowego UPSa tej klasy, powiedzmy, z tego co pamiętam, od 300 zł wzwyż, tak, kosztuje. Więc tutaj jesteśmy do przodu. Jeżeli mamy jakiś stary UPS, wystarczy wymienić baterię na świeżą i dalej nam będzie służył przez tyle, ile czasu wytrzyma bateria, bądź uszkodzi się elektronika. Ale w przypadku elektroniki nie zdarzyło mi się jeszcze spotkać kogoś, kto by narzekał, że mu elektronika w UPSie padła. Jedyne co padało, to baterie. A to, jak widzicie, można wymienić i skutecznie odnowić, że tak powiem, urządzenie w celu jego dalszego użytkowania. I tyle, co dzisiaj dla Was przygotowałem. Jeżeli Wam się filmik spodobał, zostawcie łapkę w górę. Jeżeli miałbym któryś z tych dzisiejszych tematów nieco bardziej rozwinąć, to zostawcie komentarz pod filmikiem. Ja już się będę z Wami żegnał. To tyle na tę chwilę. Pozdrawiam. Cześć!